Siema. Z tej strony Hubert, dzisiaj jest ze mną Artur.
Czy
No i zobaczymy, co to da się ugrać.
weź sobie popraw mikrofon, bo jakoś tak się
A, powiem ci, że ja ciebie też kiepsko słyszę, także oby to nie wróżyło zerwania połączenia.
rozmawiać.
No i dawaj, lecimy gdzieś. Chyba że na pociąg lecimy.
Nie, za szybko, bo się skończy tak.
Mówisz, że za szybko. Dobra, to na porcik.
No, no lećmy na ten porcik, tam będzie ciekawe na pewno, ale jakoś przeżyję.
No strefa pewnie gdzieś tu się będzie zamykać.
Ja biorę
Spoko, spoko. Ja postaram się zebrać tą czwórkę i potem ten kontrakt. I się zobaczy, co dalej. O Boże,
ścigałem się.
jak nisko cenią moją obronę. <laughs> 600. No, może tak wyceniają, bo widzieli, jak dawno nie grałem w ten tryb. <laughs> W sumie sam bym się niewiele więcej spodziewał. Kurde, mam nadzieję, że uda nam się kiedyś odblokować tą snajperkę, co żeśmy o niej tak gadali, bo kurde, mocna jest, a nie mamy pojęcia, jak ją odblokować.
No na razie nam się nie udało.
No, kaplica jest.
Tak. Zupełnie.
Jeśli chodzi o odblokowywanie jej, to jest gorzej niż źle. No jak tam z rzeczami do strzelania?
No bardzo spoko.
No ja mam Brewena i tą MP5 bodajże fioletową z niebieskim, także ciekawie. Ulala, i karabin szturmowy. M4 złotą.
To leć ten po kontrakt.
Najpierw zrzut czy kontrakt najpierw?
Leć po kontrakt.
Dawaj.
A najwyżej cię mogę kupić na razie, bo już jestem ten wypłacalny. Czy zrzut kupię?
Ty kupisz zrzut, a ja polecę po ten kontrakt. I ty będziesz mógł ewentualnie, jak kupisz kontrakt, lecieć po tego, po furę. A i kolejne pieniążki wpadły, bardzo, bardzo fajna sprawa. Fajne by było, jakbyś mógł sprzedawać bronię na przykład, nie? Że jak masz jakieś dobre, to ją sprzedajesz. <clears throat> Masz z tego kasę. A do tego masz jeszcze, kurczę, tą
No.
na inne zabawki. A przy okazji już sobie możesz na przykład zrzut kupić, nie? I wymieniasz dobre brońki, które inni by mogli zebrać, na sklep. I w sklepie je sobie, wiesz, podrzucasz.
To dawaj rzut możemy już ten tutaj walnąć.
No spoko. Żeby na drzewie nie usnął.
Spokojnie, klasa.
Ty, no i nie zdążymy zrobić chyba tego kontraktu, wiesz? Takie łby z nas. Dawaj, wskakuj.
Ja mam nalot
Kozak.
kasetowy, więc
Na razie i tak go nie ma jak użyć. No nie dojedziemy. <laughs>
będziesz widział kogoś na dachu, to możesz mu to wywieźć.
Oznaczaj inny kontrakt, kumplu.
Wysyłaj.
Tu masz jakąś helkę.
Dobra, nie jedź już tam.
Wysiadłem. Uważaj, bo ta helka na nas leci.
Kup sobie maskę.
A ja zestaw.
Albo PSP mam. Zostaw to już wiesz.
No ty masz tyle kasy, no to ja nie mam. Ja mam dwójkę.
Czekaj, to ci kupię ci ten BSP.
Bezpa kup, no. No to ja ostrzał kasetowy wziąłem. To nie możemy mieć i tego, i tego.
A, no tak. Dobra, nieważne.
Ty, no to daj mnie na maskę. Albo kup mi maskę po prostu. Ty i dawaj, podjeżdżamy na ten zrzut, weźmiemy ducha, a przy okazji będziemy mieli te dobre brońki.
To odpalać tego BSP już.
No odpal, odpal. Dobra, widać jednego nicponia jak na razie. O, dwóch. I te nicponie siedzą. Tu siedzą. Podjeżdżamy ich?
Podejdźmy bliżej, zobaczmy. BSP nam się skończyło. Coraz szybciej się kończy te BSP.
Na górze był, widziałem go.
Uwalony. Ty, no ja bym na ich miejscu uciekał i tak, bo przecież tutaj stać pod oknem twoim są bardziej.
Pod tym?
Jakby się... No, bardziej pod twoją stroną.
Jest! <laughs> Już się zobaczyliśmy.
Powoli ten, leży.
Dobra, trupy. Ty żyjesz? Zarąbiście.
To kasztan. Który się tyle krzyku o nim.
Ale film się sprawdził.
No. Nie powiem, że nie.
Ty, oni nic nie mieli za bardzo, tak jak patrzę.
No. Dosłownie.
Dobra, jak z kewami stoisz?
Nie mam full.
Ja nie mam.
Leżą jak chcesz.
Gdzie leżą?
Chcesz, to leżą tutaj. No?
No to biegnę.
5 aż tutaj leży, więc...
Ja to zarąbiście, bo już miałem kupować.
Ale nie dobra. Pełne. Dobra, to ja kupiłbym sobie coś.
To bestik.
Samoreanimację tylko
Ja bespa kupuję, bo resztę to mam. Masz maskę przeciwgazową?
Mam. Jakąś tam znalazłem.
A ja nie mam właśnie.
To kupiłem ci przecież.
Gdzie mi kupiłeś? A mam, co ja gadam za głupoty, kurde, ślepy na oczy jestem.
Maskę.
XD. <laughs> O.
Dwie maski bym kupił. Mistrz świata.
Nie.
Za bogaty się poczułeś.
Dobra, nic. Dokładnie. Ja za biedny, bo ja tylko 300. Ty masz 2,5, to cię chciałem naciągnąć. Jak dzieciak rodziców. Mamo.
Dobra. O, fajna strefa.
Ta.
Się tak nie oddalaj ode mnie.
Znaczy ja bym wszedł do fury generalnie. Podjechał tu. I tu się spróbował osadzić gdzieś. Albo poszedł, albo tu.
Tu aż?
Że tu.
Wiesz co? Kurczę, nie wiem, no. Może być to. Ta strefa jest tak słaba na tyle, że nawet nie mam pojęcia, gdzie iść. Nie?
Ja bym wszedł w jedno z tych dwóch miejsc, no bo to ma tylko sens. No jeśli będzie na stadionie, to i tak jesteśmy na przegranej, bo wejście na stadion jest ciężkie. Dobra, szybka decyzja, gdzie jedziemy?
Tak. Ty prowadzisz.
Uwielbiam to.
Gdzie chcesz.
Jak to mówią, na egzaminach pierwszy strzał jest najlepszy.
Myślę, że to nie jest dobre miejsce.
Ale czasem drugi strzał.
Zaszyć gdzieś pod stadionem po prostu.
Ale pod stadionem nie masz takich lokalizacji.
Taki duży stadion, że wiesz. Tam są domki, tam na pewno ktoś jest.
Weź okno podziemne.
A jest takie wejście podziemne. Oho, już się jakiś snajper obudził.
No bo mnie zaraz zabiją. Będzie jeździł teraz. Było podziemne, ale nie tutaj.
Co nie tutaj, jak tutaj.
Ale samochodem, żeby wjechać, to masz udara, zobacz. Mogłeś tu wjechać samochodem. Wrogowie są nad nami. Ej, uważaj, chodź.
Gdzie ty masz wrogów?
Nad nami byli. Poszli na górę chyba dalej.
Ale na naszym piętrze jest ten. Król.
Co jest w naszym piętrze?
Król. O, i wsiada do fury. I jedzie.
Jak masz C4, no to wiesz co zrobić.
No właśnie, już nie mam C4.
To się odsuń. Co to było? Zobaczył cię i uciekł.
Zobaczyli nas.
To mocne było. <laughs> Ty uzrot?
Ja mam bezpa, ty też masz?
Nie, nie. Mam wyrzutnię rakiet piła. Można... Dobra. Strefa jest trochę stadionowa.
A widać, gdzie tamten typ się zatrzyma. Król jest tam. Nad nami się tłuką. To nie ma sensu wyłazić.
No ja na czujniku nikogo nie widzę w pobliżu, jakby w tych drzwiach naszych.
Ja patrzę na drugie schody takie, co są. I też tu nikogo nie ma. Co prawda ja bez czujnika patrzę, no ale... Jak to mówią, technika bywa zawodna, a oczy i precyzja nie.
Ja bym wyszedł ze stadionu tymi drzwiami, co tutaj mamy po naszej stronie.
Za tymi?
O tymi. Ja tu byłem. Tu akurat ktoś może być za plecami naszym jeszcze. Dobra. Jesteśmy blisko w ogóle strefy, więc... No, ale dobrze, nie ci.
Wychodzimy i w lewo. Pod stadion? Czy w prawo między kible? Mhm.
Myślę, że ta strefa... Zostajmy w środku.
Odpalam bezpa.
No, opa, opa.
Czekaj, ilu typa widać? A, dwóch gości.
Jednego, drugiego... Dwóch gości, ale jeszcze jest 10 drużyn, więc...
No, 15 typa jeszcze jest.
Wszyscy ładnie zrzuty kupili.
Tak. Ty widziałem typa po prawej.
Widziałem typa. O tam. Tam są. Zabiłeś ich?
Tak.
A to nie była sama reanimacja. A, no sobie. O, ten. Kamizelki, kamizelki. Zupełnie. Widzę typa.
Jest, wygrana, ładnie.
XD. Oni się za nas zabili. Oni się za nas zabili.
Nie, ja go zabiłem.
Serio? Ale jaja. Ale jaja.
Włączyłem czas, żeby on zabił tego typa i ja go potem zabiłem.
Chłopie, to jest cyrk na kółkach.
No.
To jest najgorszy.
Ale bardzo dobrze taktycznie podeszliśmy do tego tematu.
To jest najgorszy Warzone wygrany, jakiego mieliśmy, w sensie najmniejsze emocje, ale najlepiej rozegrany od strony taktycznej.
Weź popraw mikrofon, bo cię nie słychać.
Mówię, że kozacko, że udało się wygrać, ale jest to najgorzej wygrany Warzone, jeśli chodzi o emocje, a najlepiej jeśli chodzi o taktykę. I to by było na tyle dzisiaj, także z mojej strony wielkie dzięki. Trzymajcie się. No i siema.
Siema.